Żebym Cię tu więcej nie widział. Kurde, znów poszła szafka. Dobry wieczór. Szukam tego. Mocna rzecz. Proszę poszukać w tej szufladzie. Ksiądz. Widać po ubraniu. Jestem nauczycielem teologii. Katechizm? Ja studiowałem etykę i proszę, gdzie wylądowałem. Można posłuchać? Dobre, co? Niezłe. Może pan puścić od tyłu? Będzie brzmiało tak samo, tylko mi się spieprzy gramofon. Nie, to nie to. A czego ksiądz szuka? Czadu? Szukam przesłania, znaku. Proszę posłuchać tego. Są mało znani, ale dobrze dają. Ostre teksty, mnóstwo przesłania. No i są stąd. Brzmią inaczej. To tylko demo. Zobaczy ksiądz, jak nagrają płytę. Proszę. Nie zapłacę. W porządku. Naprawdę. Na koszt firmy za dobry gust. Było mi bardzo miło. Ksiądz wyjeżdża? Nie, właśnie przyjechałem. Jutro można ich posłuchać w piekle. Gdzie? W piekle. To sala koncertowa. Fajna nazwa. Trudno zapomnieć. Ale jutro wigilia chyba nie będę mógł. W razie czego znam świetny pensjonat, zapiszę adres. Prowadzi go moja stara. Rodzinna atmosfera. Zaproixant. Tope, pásase. Hasta luego.